Yo, siemanko, w której będziemy nagrywać. Nagrywać B S P. Mm, że przechodzimy niemożliwe parkury. I no. Jest ze mną kuzyn.
Ja cześć, siemanko.
I no, jak ja wam już mówiłam, będziemy tylko przechodzić niemożliwe. Na przykład ten jest niemożliwy. Piekło versus niebo. To się to przejdziemy.
No.
Zaproszę kuzyna. Czy się dołączy?
No, zaproś mnie.
Ym, szukam, szukam. Nie macie.
E, a ja cię nie widzę. Tutaj, patrz.
To, yy, ja, my to was wrzucimy, jak już kuzyn wejdzie na ten parkour. No to więc już jesteśmy. Jest kuzyn. A! Nie! M- mi się w ogóle...
O! Jezu, ja raz tylko zginąłem. Aha. I możemy trzy razy zginąć na po prostu na parkour.
No. No. Ja mam jeszcze dwa.
Ja mam jeszcze jedną, bo to jest niemożliwe.
To jest nie taki zły. I przepraszamy was za głos w tle.
O.
Nie da się. I ostatni raz. No i koniec.
Nie, nie da się.
Pójdziemy sobie na ostatni.
Nie wiadomo.
Ej, jaki ostatni? Na inne parkury.
To teraz ja może wybiorę.
Ja już tu mam.
Aha, dobra.
Pies czy kot? Ja bym wolała psa. No, to...
Pies czy kot? Może to zrobimy.
No, to jest to. No, ja bym...
Aha.
Ja bym wolała zdecydowanie lepiej.
O Jezu. Ja wolę psa, bo ja już miałem kilka razy psa.
No, ja też.
No, no, no. Co? Co? To jest chyba tylko na podpuchę. O nie.
No i, i jak wam mówiłam, trzy próby mamy.
Ja mam jeszcze dwie.
Ja mam jeszcze. Dobrze mówię, nie?
No. Co?
A później będzie mm, Minecraft później.
Jeszcze jedną rzecz spróbowałam.
Ja tego nie zauważyłam.
I no. Tutaj przyjdziemy. I później, jak wam mówiłam, będzie Minecraft w tej serii nowej.
Minecraft.
Kuzyn już tam sobie osiedlił. Zrobiliśmy jemu domek, tylko on musi sobie dokończyć.
Jeszcze dokończę to sobie.
Ostatnia szansa. Tam się w ogóle nie da doskoczyć.
Ja też mam ostatnią. Gdzie?
No tam prawie i koniec.
Patrz, ej, ja, ja już mam.
No i tam się nie da doskoczyć.
No nie da się tam doskoczyć.
Idziemy sobie na ostatni. Nie, jaki ostatni?
Mogę teraz ja wybrać?
To ja mam z tym ostatni. Yy, na następny parkour.
Nie wiem.
No.
Może... Teraz jaki masz level na M S P?
No dobra. Dobrze się dołącz, bo ja też mam. Nie masz ten kroczek. Jaki masz?
No, dołącz się do mnie.
No.
Uuu, ho, ho.
On jest długi.
Tak.
Ja to przechodziłam już. Czy to jest skrót jakiś? Nie ma. Bo to mogą być portale, czy mo mogą tepać. On jest łatwy, bo on, prawie nikt tu nie umie doskoczyć, a ja doskoczyłam. Ja chyba to przeszłam. Aha, przeszłam, no. Eee, dwie próby, on jest bardzo długi. Byłam tam u góry już.
No to prawdopodobnie będzie dużo cięć.
No.
No.
I przepraszam was za mało, że mało gadam. No, bo muszę się skupić. I no.
Kurde, jeszcze mam jedną próbę. Jeszcze dwie próby mam.
No ja też. Nie widzę twojego niku, albo widzę. Gdzie ty jesteś?
Yy, jestem na początku.
Aha.
Jakby co? No.
I możecie go teraz nie słyszeć, bo teraz ładuję obok. Aha. Mamy. Ja mam chyba, <laughs> chyba jedną próbę, jak się nie mylę.
Ja też mam jedną próbę.
Możecie, możecie pisać w komentarzach, co mogę nagrywać. I no. Yy, jeszcze raz was przepraszam głos w tle. I no. Mm. Przejdziemy sobie jeszcze z parę parkurów. Będzie dzisiaj z dwunastominutowe, trzynaście, coś takiego. I no.
No nie! Ja już mam próbę.
A ja mam jeszcze jedną próbę.
To możesz sobie przechodzić jeszcze raz.
No dobra.
I jak ja na przykład nie będę miała już prób, a kuzyn będzie miał próby, to mogę dalej przechodzić, ale do takiego momentu, co jak mi ten, yy, skończy się te próby. To też są takie ale sto osiemnaście, ale przy ścianie. No. Gdzie ty jesteś?
Na początku.
Nie widzę cię. A, aha, bo ja byłam na drugim piętrze.
Już nie masz?
I ostatnia szansa.
Aha.
Na jakich serduszkach?
Tam, gdzie jest ten kryształ.
Bo tu są dwa kryształy.
Na tym pierwszym.
Aha. Nie.
Już?
No i koniec prób. Idziemy sobie na następne.
No.
Tu się zaraz kuzyn dołączy. No. Jaki masz yy, ten, no.
Ten klocek.
I masz ten klocek. To się kuzyn po prostu dołączy i no.
A wiesz o tym, że tak chciałem coś zaproponować?
Tu nie ma kluczyka, bo też przechodziłam. Ale nie całego.
No prawie już wszystkie przechodziliśmy parkurę.
Dwie.
Zginęłaś!
No. Dwie próby mamy. Ja mam.
A no, my to przechodziliśmy już.
I no. Mm. Dzisiaj będzie Minecraft. Chyba wam nie mówiłam, albo mówiłam.
Mówiłaś już, to już mówić trzeci.
No. Będziemy dzisiaj chyba szli do ten, do portalu do Netheru. I no. Będziemy szukać po prostu twierdzy.
No bo potrzebujemy, żeby robić jakieś płatki, na przykład na odporność na ogień.
Lawę złapałam, dobra. Kryształek. O nie. Uff.
Ja mam dwie próby.
Nie. Nie mam, no. Ja też. Nie.
Tak?
No, bo ty tutaj na początku zginęłaś.
A no, jeden, dobra.
Kurczę, najgorzej.
O, el, elo.
Ale...
I no. To możemy sobie zrobić jeszcze jeden taki parkurek u koncie u kuzyna. Ma nick Alex trzysta, ja mam też takie podobne konto Alex dwieście, ale to jest moja, nie kuzyna. I no. Eee, mm, mm, mm. I możemy, nie wiem kiedy, ale będziemy robić parkour.
No, już robiliśmy. Tak długo robiliśmy.
Został jeden dzień.
No.
Przyszł mój rekord. O nie. No ja już nie mam prób.
Ja mam jed- jeszcze jedną próbę.
I no. Ja później pójdę, y, poszukam. Ja poszukam jakiegoś parkura niemożliwego. O, będziemy przechodzić, czy lubisz zielony.
Dobra, już.
Albo masz te klocki.
No ja już zgadłem. Nie, może ten pierwszy.
No to pójdziemy, czy masz zielo-, y, lubisz zielony, a później czy masz te klocki. Jak się nie mylę. I no.
A już byłem na tym parkurze raz.
No ja też.
Żeby nie przeszłem.
I no. Mm, przepraszam was, że wczoraj nie było odcinka, bo byłam po prostu zajęta, musiałam coś zrobić. I no.
Bo chcieliśmy, żeby jak najlepiej wyszły te odcinki. I właśnie chcieliśmy.
I nie, nie było wczoraj odcinka. Nawet nie miałam zapasów, nie, za, nie miałam zapasowego.
No.
No bo wszystkie wyszły.
Bo nawet nie wiecie, jak to się długo nagrywa. Ale żeby to było dobrze, bez szumów, a i tak są szumy, więc niekiedy musimy to montować. Niekiedy to też musimy yy, nagrywać to po trzy cztery godziny, żeby to dobrze wyszło.
O nie. I czekaj.
Ja już nie mam prób.
Ja już nie wiem ile. Pójdziemy sobie po prostu na inne, bo już zapomniałam ile już zginęłam.
Nie, tylko dwa razy zginęłaś, jeszcze jedną próbę.
Dobra. E, pójdziemy, czy masz ten, te, te klocki, ten co mówiłam.
O! Obok niego jest też parkurek. To później się przejdziemy. On jest chyba długi. O, kurczaki. No, długi. Dwupiętrowy aż. Dobra. Tu chyba trzeba iść po kluczyk. Prawie bym nie zauważyła. Gdzież tu jest ten portal?
Ej, chwila, bo ja nie jestem, bo ja musiałem do kogoś napisać. Gdzie jest kluczyk?
Nie wiem. Ale chyba nie ma kluczyka. Ale gdzieś tu będzie portal. Tu się patrzę z siebie, bo może tu być portal. Bo widziałam, bo u góry jest portal. Yy, nie, ten. Ko, yy, meta.
Aha.
A ja to chyba już przechodziłam. No, ja to przechodziłam.
Też to przechodziłam już. My prawie wszystkie parkury przeszliśmy.
I to jest to fajne. O, nie mogę. I mam dwie szanse.
Jeszcze ani razu nie zginęłam.
Jedna szansa. Ja nie lubię tego po prostu serwera, bo mi skoczki nie działają czasami. No. Na jakim etapie jesteś? Na drugim? Aha, tam gdzie się ślizga.
No.
Bo już też jestem. No. Przechodzimy sobie te parkurki. Git, kubka. Ja też już jestem.
Nie da się przejść.
Da się, bo ja to przechodziłam już.
Ale tak fajnie, że się tam da przejść, jak tam jest lawa i lawa. Ta faktyczna.
No. No to połowy! I ja już nie mam szans, jak dużo chyba liczyłam.
A ja mam dwie szanse jeszcze.
I no, ja poszukam e, parkurka, a kuzyn sobie przejdzie to na spokojnie. Następny odcinek może być e, na przykład z parkur w kopanie może być e, i no. Może być z trudnych, bez oceny i no.
Aha, i możecie mój parkour też oceniać.
<clears throat> To czyli na przykład stąd będę musiała losować.
I możecie mój też parkour oceniać.
Na przykład ja mam zamknięte oczy i klikam na przykład to i muszę to przejść. I no. Taki to jest ten parkour.
Yy, już nie mam szans.
Dobra, to zaraz zaproszę cię. Tylko muszę to poszukać.
I jak chcecie, to yy, będę dalej nagrywać bez P, ale chyba raczej tak, bo, bo to jest fajne.
Witam panów, panowie Kowalczykowie są.
To trzeba, to na pewno jest coś.
Dowiemy się, jakie są relacje. tysiąc sześćset cztery złote zdobyte.
Złączyłeś się?
Za chwilę.
Panowie mieszkają w okolicach Warszawy i Warszawie. No to tyle, co wiem, a resztę opowie Krzysztof.
No.
Bardzo proszę.
Ale to jest nie fair, bo to... Uuu! YouTuber.
Witamy.
YouTuber się...
Co, że nie fair?
Sztogier Karol. Też witamy.
Ej, bo tu będzie kluczyk.
Rywale to Czarny Las.
Chyba.
No jest kluczyk niby zielony.
A gdzie?
Za start, za metą, yy, za startem, o.
Czarny Las to miasto.
O, no jest.
Zginęłam. Mam jeszcze dwie próby.
Aha, ja też nie zginąłem.
Mazowieckiego dodamy. Państwo tam mieszkają, tam poznaliście się, bo rodziną nie jesteście.
Nie, nie jesteśmy rodziną, jesteśmy sąsiadami.
A, sąsiedzi. To Urszula jako tutaj kierowniczka, jedyna kobieta w towarzystwie naszym, e, przedstawi swój męski zespół.
A to będzie łatwe.
Witamy.
A, nie, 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 nie.
Witamy też i Marcina, ładne koszulki, to specjalne z okazji premiery. No, powiedzmy.
Ach, ostatnia szansa.
Zaczynamy. Proszę bardzo, zapraszam na środek, bardzo proszę.
I no.
E, przypomnę tylko o regulaminie dwa słowa, dobrze, mamy trzy sekundy na odpowiedź, odpowiedź liczy się pierwsza, narada następuje po drugiej szansy.
Koniec. Mam szans.
Możemy kontynuować
Pójdziemy z...
Ja jeszcze mam dwie, dwie szanse.
pytania, mamy to przywódca,
Tak?
No.
pytamy zespół, czy chcemy, jak nie chcemy, to ślady przechodzimy na
I no.
I ja tego nie przechodzę, bo to jest oszukane.
Trzecie odpowiedzi.
I przejdziemy sobie ostatni parkour.
Głównie wśród
Lubisz jeść torty? Oczywiście polubię, tylko tamtych nie polubiłam, bo zapomniałam.
Brzmi ono tak.
I no.
E, zaprosisz?
<clears throat> Nie umiem nacisnąć.
Bo ja nie mogę się dołączyć.
O, teraz.
O, dobra.
Przed wejściem.
Identyfikator.
Dobrze. My mówimy to, co tutaj mamy
No, czytałam.
No czytasz, czytałeś.
pokazać.
O!
Ja to też przechodziłam już.
Panowie jesteście wygrani, tylko teraz czy
I to jest łatwe.
Tak.
bierzemy, tak?
Czy zginąłeś?
Z Wojtkiem, przypomnę, psycholog w ogóle zawodu, ale teraz ale nie tylko, tak?
Nie. Tylko mówię, że tak?
Nie! Ej, dwie próby mam.
Są
I no.
Jest! Ja przeszłem! Tutaj za tą fioletową przez tą bramą.
Takie to ciekawe.
Nie! Oszukane.
Ostatnia szansa.
Na ser.
I no.
Możecie polubić nowego skina od kuzyna. Przejdziemy sobie ostatni raz. By trzeba nie.
Ja to tak zapiszę.
I no.
Pytania na wprost, że tak powiem, proste pytania.
Teraz będzie dobrze.
Ej, ile jest osób?
Zero.
Aha, my.
Twarzą w twarz z przestępcą który wygląda czasami dość groźnie.
No to fajnie. Jeszcze mam jedną próbę.
Jestem już za fioletową bramą.
Możliwe, że tylko dla emocji, ale czasami trzeba rozeznać, co ma na celu ta, ta rozmowa, tak? Bo często
I no. I możecie pisać pomysły na jakiego y, parkura będziemy przechodzić.
Do tego powiem szczerze.
I no. Gdzie jesteś?
Yy, za fioletową bramą.
Sytuacji trzeba pokazać bilet.
Aha.
Być może tak.
Co?
Tramwaju.
To jest lawa toksyczna. Ja już nie mam prób.
Dobra, chodź tu. Y, wyszłeś?
Opuściłem.
Zajmuje, ale ogólnie rzecz biorąc,
To już będzie. Ostatni to już jest parkour. Y, to jest dobieg już końca odcinka.
pracujesz,
Ja już żegnam.
jedziesz
No to pa pa!
Pa!